Witam wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny w grze Stewie Kills the Griffins. Tak, postanowiłem nagrać jeszcze jeden odcinek z tejże oto gry, gdyż jak widzę, e, jest ona całkiem fajnie oglądalna. No ale dobra, e, sobie tutaj...
You're getting some kind of sick sexual thrill off this, aren't you?
Tak jest, mamy tutaj jakiś te hop, y, czy coś tu mamy jeszcze? Nie, możemy sobie tu skakać, ale nie widzę, tutaj coś jeszcze. Tu też nic nie widzę. Mm. To jest Rupert. Rupert. No nie możemy Ruperta tutaj jakoś go ruszyć. E, ale dobra, sprawdźmy.
Uh, let's see.
E, jak na razie w sumie nic nie możemy. Nie, jak na razie nie, nie, nie bierzmy tych rzeczy. Sprawdźmy, co będziemy tutaj mieli w tym kiblu. E, w sumie nie pamiętam, co to było.
I didn't dress up not to be seen.
<laughs> To ja. E, coś tu mamy? W wannie nie. Tutaj nic nie mamy. Okej. Jest Brian. Okej, tu jest sypialnia y, od y, Petera. O, jest plakat. Chcę plakat. Ja chcę plakat.
I'm so excited it's time for a not very sexy party.
Okej, coś tu mamy. E, Okej. <laughs> Testy ciążowe mamy, dobra. Coś jeszcze będziemy mieli? Czy to jest wszystko? To jest nasz pokój. Jeszcze mamy pokój...
All right, finish the chapter. Time to reward myself with a slow, relaxing yank. Let's see, what will it be today?
O Jezu. Trisha ta kanawa. Chris, co to oglądasz? No dobra. Tu jest Meg. Dobra, coś tu mamy? Nie, chyba nie, nie widzę nic w, tutaj w tym. Sobie po prostu zejdziemy na dół. Jest Peter, okej.
Magazine with Jim Carrey, and they're both smoking. <laughs> I love that in Mask.
Okej, czy tam to jest kolejna ta?
Smoking. Smoking.
Tylko jak się tam do niej dostać?
<laughs> Smoking. Smoking.
No nie, z tego nie będziemy. Wiem, że tam jest ta jedna naklejka, dobra. Mm.
Smoking. <laughs> Smoking. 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 <laughs> Smoking.
A jak się do niej dostać, to w sumie nie wiem. Ale pomyślmy.
Smoking.
Może...
Smoking. <laughs> Smoking.
Smoking. Smoking. <laughs> Oh my God! Ow! Ow!
Okej.
Oh my God! Ah! Ow! Oh my God!
Louis! Chodź tu! Louis!
Ow! Oh my God! Ow!
Okej.
Yeah, well, victory is mine!
Nie ma Louis.
It's not so much that I want to kill her. It's just I want her not to be alive anymore.
Okej. Coś tutaj mamy? Tutaj coś mamy.
To get some of Peter's tools out of the garage.
Uuu, a. My, o, jeszcze takie coś. Tu mamy coś tu mamy ciekawego na dworze w sumie. O!
Do you know what it's time for? A sexy party!
Plakat znaleźliśmy, naklejkę, super. To jest przypadek. No fajna, fajne miejsce, by znaleźć sobie tą kurde. Okej, tutaj nic nie widzę.
What the hell?
O!
My balls!
No to <laughs> Petera trochę pociachaliśmy. Jak tu widać. No. Co mnie ciekaw. Nie, nie możemy przejść przez ulicę. Kurde, szkoda. Może możemy do naszego tutaj pana policjanta też nie możemy. No kurczę, no. Myślałem, że będzie można. Uuu. Do tego to się nie spodziewałem, że to będzie możliwe, ale jest. Mm.
Do you know what it's time for? A sexy party!
Zadziałało. Dobra, mamy... Jeszcze potrzebujemy dwóch. Tylko gdzie te pozostałe naklejki mogą być?
This is why Zillow estimates our house at four dollars.
No dobra, może tu to będzie. No nie, no tu tego nie widzę. Okej, Rupert się przemieścił. W co sobie weźmiemy? Weźmy sobie...
Mamy tutaj wszystkie bronie chyba. Chyba w sumie wszystko znaleźliśmy.
Oh my God!
A masz, Brian.
Anybody's gonna take that bitch down, it's gonna be me.
A masz.
Stewie, let's...
No.
The same daily routine as Dick Clark.
I tu nie ma Briana już z nami. O, teraz się odbagowało, bo nie mogliśmy skakać przez chwilę. Okej, tu nic. Uuu. Stewie jest już bardzo mocno zakrwawiony. To nieładnie tak, Stewie. To co, Chris teraz?
Ow!
A masz. Mopa.
I am done with this family.
Ow!
They don't deserve me.
I don't know.
<laughs> Jeszcze poleciał. No, okej.
Whatever. I'm gonna be out of this place soon anyway.
To, to można zniszczyć. I jest tutaj, okej.
I'm so excited it's time for a not very sexy party.
Został nam jeden plakat. To nie jest u Meg tutaj.
If I can't have it, nobody can!
Okej, Meg. Siema, masz tu... Myślałem, że tu coś będzie.
Dirty, dirty girl.
No okej.
Hey, everything okay in there? I heard shouting.
<laughs>
twenty-four months in prison, eh? Unacceptable.
Okej. Jest i Joe.
Joe nie może tu wejść, bo on nie, mo- nie potrafi, bo nie ma tej umiejętności. Przez to, że jest na wózku. To jest nasz pokój. To jest łazienka. Ja tutaj nic nie widzę. No gdzie to jeszcze ukryte jest gdzieś?
There's no mercy in this dojo! Ah, I broke a damn blood vessel!
Nie! Jak on nas trafił? Symulacja zakończona.
Hey.
Oh, hello, Brian. Well, you recall my complaining about Lois and the Fat Man?
Yeah?
Yes, well, you said I didn't have it in me to kill Lois, so I was just running a simulation to find out exactly how killing her and taking over the world would play out for me.
Yeah? How'd that go?
Not well, Brian. Not well. I suppose I'm not ready to kill Lois or take over the world. Yet.
So what you're saying is that what you experienced in the simulation didn't really happen or even matter.
Yes, that's correct.
So it was sorta like a dream.
No, it was a simulation.
Yes, but theoretically, if someone watched the events of that simulation from start to finish, only to find out that none of it really happened, I mean, you don't think that would be just like a giant middle finger to them?
Well, hopefully they would have enjoyed the ride.
I don't know, man. I think you piss a lot of people off that way.
Well, at least it didn't end like The Sopranos, where it just cut to black in mid-sentence.
Okej. No więc już, mamy drugie podejście. Mm, tutaj
You're getting some kind of sick sexual thrill off this, aren't you?
do Stewie Kills Griffins. Drugie podejście robimy. Musimy celem znaleźć te... To jest w sumie nadal odcinek, nie ten sam jeden. Celem moim jest po prostu znaleźć te cholerne e, wszystkie na...
I'm so excited it's time for a not very sexy party.
zdjęcia. Więc no cóż, idziemy na dół, bo tam wiem, że były. Może gdzieś tu są ukryte. W sumie tu nie byliśmy. Pewno mamy na dworze.
Let me get some of Peter's tools out of the garage.
Więc przeszukajmy jeszcze te tu krzaki. Bo tu na pewno jest jeden w krzakach. A gdzie są pozostałe? Jeszcze jednego nam brakowało. Tu jest gdzieś ten. Okej.
Do you know what it's time for? A sexy party!
Mamy trzy na sześć.
Mm, tu nie ma.
This is why Zillow estimates our house at four dollars.
Magazine with Jim Carrey, and they're both smoking. <laughs> I love that in math.
Do you know what it's time for? A sexy party!
Smoke.
Okej, mamy kolejny e, plakacik. To niech sobie oglądają na spokojnie. Ja tutaj tylko dewastuję wszystko.
All right, finish the chapter. Time to reward.
Okej.
I'm so excited it's time for a not very sexy party.
Okay. Chris ma na to wszystko wywalone. Że mu tu poniszczyliśmy wszystko.
Uh, let's see.
Teraz pozbierajmy te wszystkie bronie. Hop. E, oczywiście piła jest najlepsza. Tylko gdzie jest ten?
I didn't dress up not to be seen. If I can't have it, nobody can!
U. A może to jest gdzieś ukryte w tych szafkach?
Why Zillow estimates our house at four dollars.
I możemy je tutaj rozwalić. Brakuje nam jednego plakatu.
How could you?
I've got the same daily routine as Dick Clark.
Okay, może tu coś masz? Nie, nie masz. Mek, kurde, gdzie masz tą jedną... Potrzebujemy jednego plakatu, no. Może tu jest to ukryte. O, no, wypadajcie książki. No, też nic. Piwnica.
Oh my God!
Tu mamy siekierę. Okej. Mamy tu jeszcze młotek. O.
That was really brilliant.
To jest. Mamy wszystkie. E, te. I co tu mamy? Tu mamy klucz. No to takie średnie, to miotłę. Że mamy młotek, jakby z tą siekierą właśnie. O.
That isn't a middle finger to society, I don't know what is.
Ja chcę siekierę.
<laughs> Smoking.
A masz, Louis.
Yeah, well, victory is mine!
Okej. Peter, Peter.
What the hell?
Anybody's gonna take that bitch down, it's gonna be me.
No to co został nam Brian. Okej. To Briana nie ma. No to chyba nie była dobra decyzja. Ale cóż, mm, wiemy,
Hey.
Oh, hello, Brian.
gdzie mamy wszystko. Ja wam tutaj podziękuję za uwagę.
Well, you recall my complaining about Lois and the fat man?
Yeah?
No i cóż, do zobaczenia.
Yes, well, you said I didn't have it in me to kill Lois, so I
Na razie.